Sentry, go, go, down, up, damn it, gotta move that gear. This thing ain't on autopilot, damn it, gotta move that gear. Hold it stop, don't touch that sentry, damn it, gotta move that gear. That's why ain't on.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Vespar. Słuchajcie, dzisiaj w kolejnym odcinku Chwili Przerwy chciałbym wam coś pokazać. E, to, o czym wspominałem już jakiś czas temu, e, modyfikacja do mojego komputera. Są ją, nią <laughs> mianowicie, przepraszam was bardzo, e, kolumny, które sobie zamontowałem oraz nowy subwoofer. Słuchajcie, po co wam to pokazuję? E, Wiecie, w zasadzie to głupia sprawa, ale nie wiem, tak po prostu jakoś yy, uznałem, że to może się wam jakoś przydać, że cały czas jakby to nasze pseudo studio filmowe, w którym to ja sobie przebywam, cały czas y, się powiększa, cały czas y, rośnie i cały czas jest bardziej profesjonalne. Y, chciałbym wam też uświadomić, że dziękuję wam za wsparcie, bo y, dzięki temu, że wy mnie wspieracie, oglądacie moje filmy, ja też mam na przykład powód, żeby modyfikować moje stanowisko pracy, ulepszać je, no i po prostu sprawiać, że filmy, dźwięk oraz inne takie pierdołki po prostu, nie owijając w bawełnę, no są lepsze, nie? Także, oj, sorry, ale nie ogarniam jeszcze tej kamery, okej. Dzięki wam wszystkim naprawdę za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie wspieracie właśnie w komentarzach, lajkami i tak dalej. Róbcie to dalej, a ja wam obiecuję, że ja też się będę starał robić coraz lepsze materiały.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
A ja też się będę starał robić coraz lepsze programy, także trzymajcie się i pamiętajcie, że ja jestem dla was. Narka.